Radio sto trzy jeden F M, telewizja W P N A kropka F M. Karol Nawrocki, witam. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana redaktora, witam państwa. Dzień dobry.
Panie prezesie, po raz kolejny jest pan w Chicago, tym razem na paradzie z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Jak pan podchodzi do tego naszego polskiego miasta?
No rzeczywiście, ładnie pan redaktor powiedział, polskie miasto, bo element polskości, nasza wspaniała Polonia i nasze wartości, które są tak ważne i dziedzictwo kulturowe państwa polskiego dzisiaj na paradzie wybrzmiały w całej okazałości. Ja znam Chicago, przyjeżdżałem tutaj jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, ale dzisiaj wszystko, co było w moim doświadczeniu czy w moim sercu, wybrzmiało w czasie parady. To piękne doświadczenie. Patrzę na to, skoro pan redaktor pyta, przez pryzmat tego, jak silnym narodem jest naród polski i jak te wartości są głęboko w nas, bo tutaj tysiące kilometrów od swojej ojczyzny Polacy tak pięknie potrafią służyć Polsce, pielęgnować nasze wartości, ale też, też tradycje, choćby kulinarne czy inne tradycje, które są tutaj w Polsce i dzisiaj to wybrzmiało.
A jak pan uważa, jak powinna wyglądać oferta ze strony państwa polskiego, różnych instytucji w stosunku właśnie do Polaków mieszkających poza Polską, no zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych?
Myślę, że tutaj jest kilka sfer, które są zadaniem dla władz państwowych, ale też dla prezydenta. Po pierwsze to budowanie dumy z bycia Polakiem. Przecież wielu z was, wielu z Polaków mieszkających poza granicami państwa polskiego nosi w sobie właśnie te wartości, o których mówimy i chce czuć dumę z bycia Polakami. Nikt tej dumy oczywiście nam nie zabrał, ale wzmacnianie tego elementu polskości w Polakach, którzy żyją poza granicami państwa polskiego, jest bardzo ważne. Myślę, że Polonia ma także wielką nadzieję, że przyszły prezydent Polski zadba o dobre relacje Polski ze Stanami Zjednoczonymi. To ważne. Wielu z was, drodzy państwo, ma często dwie ojczyzny, Polskę głęboko w sercu, ale są też obywatelami Stanów Zjednoczonych i to bardzo ważne, aby przyszły prezydent zagwarantował dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi ze względu na bezpieczeństwo, na rozwój państwa polskiego, ale też właśnie ze względu na komfort życia naszej wspaniałej Polonii. Na takim poziomie wykonawczym wydaje mi się, że prezydent Polski i wszystkie władze państwowe, i to jest w moim programie, w planie dwadzieścia jeden jako przyszłego prezydenta, powinien zrobić wszystko, aby był łatwiejszy dostęp do obywatelstwa polskiego dla tych Polaków, którzy mają polskie korzenie i o takie obywatelstwo się starają, szczególnie w kryzysie, w kryzysie demograficznym. Nie możemy pozwolić sobie na sytuację, że synowie czy wnukowie naszych bohaterów często czekają tak długo na polskie obywatelstwo. Potrzebujemy obywateli państwa polskiego, nawet jeśli nie wracają do Polski.
A wizyta w Białym Domu, spotkanie z prezydentem Donaldem Trumpem, No nie ma wątpliwości, że to jest wydarzenie, które bardzo mocno zaistniało, jeżeli chodzi o to, jaki jest odbiór w Polsce wszędzie. Zresztą dzisiaj też było bardzo dużo pytań, dyskusji, jak do tego spotkania doszło. Domniemywam, że pan, panie doktorze, wie o tym, może jeszcze kilka osób, ale tak w przestrzeni publicznej to nie znamy tych szczegółów. Możemy je poznać?
To same szczegóły wyglądają w sposób, który by opinia publiczna poznała, bo były to przede wszystkim spotkania już od samego rana, jeszcze przed uroczystością w Ogrodzie Różanym z najważniejszymi przedstawicielami amerykańskiej administracji, z Markiem Rubio i z speakerem Johnsonem, więc, ale także z innymi politykami i kongresmenami. Więc ja miałem jeszcze przed uroczystością czas, żeby rozmawiać o swojej wizji współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, z doradcami prezydenta Donalda Trumpa. Wiedziałem oczywiście, że prezydent jest na miejscu, no bo przemawiał podczas dnia modlitwy. No i w, w pewnym momencie doszło do tego spotkania. Prezydent Trump miał ochotę spotkać się z kandydatem na prezydenta po tej serii spotkań z bliskimi doradcami, więc w sposób techniczny po prostu wszedłem do gabinetu owalnego, wymieniliśmy swoje opinie z prezydentem Trumpem i tak to wygląda.
Coraz bliżej pierwszej tury wyborów. No i oczywiście przyspiesza kampania wyborcza. Jak pan ocenia ten poziom, powiedzmy to, wzajemnej agresji między kandydatami, poszczególnymi obozami politycznymi i czy będzie teraz z każdym dniem jeszcze bardziej gorąco, jeszcze, jeszcze mocniej?
Agresja w polityce nie jest niczym dobrym. Powinniśmy pozbyć się agresji w życiu politycznym, pozostawać na fundamencie dyskusji o planie dla Polski, o tym, jak Polska ma wyglądać. Ja jestem impregnowany na agresję czy na hejt, więc ciężko mi to oceniać pod względem emocji. Oczywiście dużo takiej nieuczciwej krytyki dotyka mojej osoby, ale uznaję to niestety za trwały element życia politycznego, szczególnie w walce o tak ważny urząd, najważniejszy urząd w państwie polskim, jakim jest prezydent. Tak myślę, że emocje będą rosły z każdym dniem i z każdym tygodniem, natomiast ja nie staram się przekonać wyborców agresją, ale raczej konkretnym planem dla Polski, ale też krytyką tego, co uznaję za złe w państwie polskim. Uznaję, że obecny rząd Donalda Tuska prowadzi Polskę w bardzo złym kierunku. To odczuwają Polacy żyjący w Polsce. Wiemy, że w Polsce żyje się gorzej niż rok temu, niż dwa lata temu. Jestem zaniepokojony zwijaniem przez rząd Donalda Tuska wielkich projektów, przełomowych projektów, takich jak Centralny Port Komunikacyjny, a pozostając w tematyce Polonii i Stanów Zjednoczonych, jestem też jednak zaniepokojony głęboko próbą budowania alternatywy dla NATO poprzez europejskie siły zbrojne i przesuwaniem wysiłku przemysłu zbrojeniowego do Paryża i do Berlina, a nie współpracy z tymi państwami, które bezpieczeństwo nam współgwarantują, bo najważniejsze jest, żebyśmy budowali potencjał polskich sił zbrojnych. Więc krytyka tak, agresja najlepiej jakbyśmy się jej pozbyli.
Czy już trwają jakieś rozmowy a propos tego, kto potencjalnie może pana poprzeć w drugiej turze wyborów?
Takie, takich rozmów ja oczywiście nie prowadzę, skupiam się na pierwszej turze wyborów. Nie wiemy, kto będzie w drugiej turze. Możemy założyć nawet, że zostanę prezydentem w pierwszej turze wyborów. Oczywiście takie nadzieje nosi w sobie z całą pewnością więcej kandydatów. Teraz na takie dyskusje jest zbyt wcześnie, no ale mamy przekonanie, że dla mnie choćby osoby głosujące na wszystkich konserwatywnych kandydatów to są wyborcy, którzy także mogą zaufać Karolowi Nawrockiemu w drugiej turze wyborów. Nie byłbym oczywiście tym zdziwiony, ale teraz całe skupienie jest na pierwszej turze wyborów.
A jeżeli chodzi o to, o to, jak sobie pan wyobraża współpracę, jeżeli pan wygra, obojętnie czy w pierwszej, czy w drugiej turze, jak pan sobie wyobraża współpracę z obozem rządzącym?
Wszystko, panie redaktorze, drodzy państwo, co będzie dobre dla Polski, z całą pewnością, niezależnie od tego, przez kogo jest proponowane, zyska moją aprobatę. Ja jako człowiek, który, kandydat, który nie jest członkiem żadnej partii politycznej, jestem popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Zawsze powtarzam, że jestem z tego dumny, bo to największa partia w polskim parlamencie. Ale ja jako prezydent Polski będę miał właściwie jedno zobowiązanie, to jest zobowiązanie wobec Polski i Polaków. Stąd współpraca wokół projektów, które są dobre dla Polski, które dają Polakom ulgę w dzisiejszej drożyźnie, będą przeze mnie aprobowane, nie mam najmniejszych wątpliwości. Ja już jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej czy kandydat na urząd prezydenta wielokrotnie pokazywałem, że jestem człowiekiem, który potrafi dojść do porozumienia z ludźmi, którzy myślą zupełnie inaczej o życiu partyjnym, o życiu politycznym. Więc nie obawiam się, że jako prezydent wpadnę w tak głębokie emocje polityczne. Będę robił wszystko, co dobre dla Polski.
Dziękuję bardzo. Doktor Karol Nawrocki w Radiu sto trzy jeden F M, telewizja W P N A kropka F M. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję państwu. Dzięki.